Na wasze życzenie jest part 9.
To jest kajman okularowy.
Kajman okularowy. To jest chyba jakiś krokodyl.
Gdzie jest ten? Kajman to jest krokodyl, masz rację.
O, chyba widzę. On jest taki malutki tam.
Gdzie?
Taki czerwony.
Patrzcie, patrzcie na aparat, tam.
Tu mi się zgadza.
Gdzie?
Tutaj, patrz na mój aparat.
Bo ja go tu nie widzę.
Ej, faktycznie, tam jest.
Babciu, patrz na mój aparat, to zobaczysz.
Chyba że to jest ten gałąź.
Nie, na pewno nie.
Babciu, patrz tutaj.
No widzę go, widzę, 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 ale to jest mały.
To jest mały, to chodźcie dalej, idziemy.
To były takie po 2 metry krokodyle.
Tutaj był ten. One na szczęście teraz śpią.
To chyba krokodyli nie ma.
Obudził się.
Budził się? A nie, nie, jednak nie.
Tutaj ten tylko wędruje, w wodzie się schował.
Ale łepek wystawił. Ciekawy jest.
Dobra, co tu dalej jest? Tutaj są roślinki i tak dalej. Ale te węże są normalnie takie creepy. Mam nadzieję, że będzie moja mama to oglądała i zobaczy te węże. Mam nadzieję, że tak.
A tu, tu. Rosną młode palemki, widzisz? Patrz, jak widzisz, nowe rośliny rosną.
Patrzcie, tam jest banan. Widzicie? Ej, widzicie te zielone banany?
Banany, banany, banany.
A tam są zielone banany, masz rację.
Dobra, mnie nie obchodzą tam.
A kokosy? A kokosy co?
A te korzenie to nie są korzenie, tylko to są takie odnogi oddychające.
Kokosy dopiero rosną.
Mango, mango. Ale tu jeszcze nic nie ma, bo wiecie, to dopiero rośnie. Idziemy dalej. W ogóle chciałam wam jeszcze pokazać mój look, tak wygląda. Dobra, idziemy dalej. Tam jest moja siostra Ala, też wygląda fajny look. Tutaj już byliśmy, gdzie były te drzwiki. Patrzcie tam.
Patrzcie, jaka królowa, jaka królowa.
Nie jestem królową.
Nagraj mnie. O nie.
Przecież ja już nagrywałam dużo razy.
Ej, znasz to? Znasz ten trend?
Tak, znam. To jest coś takiego, patrzcie. Muszę to odwrócić.
Trzy, dobra, ja idę w tą stronę.
Jakoś tak.
Nie, trzy, cztery.
Ej!
O, ludzie tam są, ludzie, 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 ludzie.
Tam jest moja babcia gdzieś. O, idzie, patrzcie, tam, tu. Sorry, jak pokazałam kogoś twarz, ale nie da się tego zasłonić, więc sorry. Tutaj mamy takie roślinki. Tutaj to jest jakiś coś tam, coś tam. Nie chce mi się tego czytać.
Tutaj właśnie były te węże, tam. Więc zrobiliśmy takie jakby kółko. No tak, my tutaj byliśmy, to tam były te węże. I szliśmy tędy i teraz tędy, tędy.
Ale tu rośnie.
Robimy ten trend?
Szliśmy tu. Może za chwilę. Tu jest kawa arabska.
Kawa arabska. To jest... Która to jest kawa?
A ja nie wiem.
Tamto... Nie, to nie jest kawa. Kawa ma takie liście.
To jest roślina, dojrzałe owoce, owoce zielone.
To jest kawa. Tu jest kawa, to jest kawa.
Robimy to?
To jest kawa, to jest kawa, patrzcie.
Robimy to?
Tylko że jest mała.
Co robimy? To. Nie, nie. Patrzcie, jakie to są piękne rośliny, a to jest akurat nie wiem co, bo jest za daleko ta karteczka. Czekajcie, to jest mais biała, czy jakoś tak.
Trawki to są takie...
Prawie jak mais, no. Ale ja go nie oglądam jak coś.
Patrzcie z góry tego węża.
Co? O, patrzcie, to jest tamten wąż, widzicie? Tak trochę z daleko widać.
Jak wyjdziemy, już nie wejdziemy. Musimy się później najwyżej pójdziemy do piwnicy, tam gdzie jest chłodno, jeszcze sobie pochodzimy. Bo tu jak wyjdziemy, to już tak jak pani powiedziała, jak wyjdziemy, to już nie wejdziemy.
Wow.
W tą stronę już nie działają.
Tam właśnie byliśmy. Tam.
Chodźcie, idziemy na dół, pójdziemy do piwnicy, tam jest chłodniej. Jeszcze sobie pochodzicie, pooglądacie.
Dobra.
To jest kroton. Ta roślina to się kroton chyba nazywa. Miałam tą roślinę, mi zdechła. <laughs> Uschła.
Dobra, więc widzowie, idziemy. Za chwilę zrobię part 10. To będzie chyba ostatnia część, bo będziemy już za niedługo wracać.
Ale Klara, zobacz jaka śmieszna palma.
Bo jak wyjdziemy...
Zobacz jaki ma pień. Widziałaś jak butelka.
Czekaj. No faktycznie.
Jak butelka.
Dobra. Więc nie wiem, czy jest prosto, bo nie widzę. Ale jest okej chyba. Tutaj też byliśmy. Patrzcie, tam. O Jezus Maria. Kamera mi się coś zawiesiła.
Pójdziemy tam, gdzie trochę chłodniej, posiedzimy trochę i znowu jeszcze obejdziemy, dobrze?
Okej. Idziemy tam, gdzie jest chłodniej, potem trochę pooglądamy, po ten. No i tak dalej. Czyli musimy się teraz znowu wrócić.
Grzyby.
To jest palma, ale już innego rodzaju.
Nie, grzyby tam.
Ej, no!
Oczywiście tam są.
Kurde. Moja kamera akurat się zepsuła.
Popatrz, jaki piękny ten banan.
Kurde. Co jest? Co jest z moją kamerą?
Jestem cała spocona, a mogę...
O, jest, naprawiła się. Tu mamy glibę. Patrzcie, ile wyżółwików wyszło tam.
Nie mogę niestety pokazywać twarzy ludzi, tylko mojej babci, Ali i mnie.
A tu zobaczcie, jak kwiatuszki kwitną.
Mnie. Ej, no ładne, ładne kwiatuszki. Sprawdzę tylko szybko, widzowie, ile mam procent. Mam tylko 2%, więc muszę kończyć. Widzimy się na 10. parcie, part 10. Bye!
Co ty